Przez polską scenę polityczną cwałuje Pegaz, nie wiadomo dlaczego mówiony z łacińska Pegasus. Znaczy wiadomo dlaczego, bo firma izraelska tak się właśnie z łacińska nazywa. I ta właśnie firma izraelska sprzedaje oprogramowanie, które pozwala podsłuchiwać nawet najnowsze telefony komórkowe. I afera się z tego powodu zrobiła straszna, co mnie trochę dziwi, bo szczerze mówiąc z tego natężenia afery wynika, że jak podsłuchują normalnie, kontrolują nam listy, zaglądają nam do komputerów, przysłuchują nam telefony starych typów starymi metodami, to jest w porządku, tylko Pegaza nie można używać. No, niby dlaczego? A odpowiedź jest następująca, ponieważ to jest arystokracja. To ludzie, którzy mają najnowocześniejsze telefony, są zagrożeni, bo myśleli, że ich telefony są nieposłuchiwalne, oni je kupili, wydali sporo pieniędzy, a tu okazuje się, że się ich podsłuchuje. Otóż, proszę Państwa, nie jest dobrze, jak zwykłych obywateli można sobie podsłuchiwać bez niczego, a tylko polityków najwyższej klasy, to chodzi podobno o 8 tysięcy ludzi, prawda, i że oni są podsłuchiwani, to już nawet właściwie to jest bycie taka nobilitacja, że człowieka podsłuchują tym Pegazem, a nie jakimś tam zwykłym, ordynarnym systemem jeszcze odziedziczonym czasami po PRL. Otóż powiedzmy sobie jasno, służby specjalne są od tego, żeby podsłuchiwać. No niestety są ludzie, którzy muszą zaglądać do koszy na śmieci, prawda, muszą robić do śmietników, węszyć pod łóżkami, robić tak zwaną brudną robotę, no i za to im płacimy. I nie ma co się szczególnie przejmować, czy jest to Pegaz, czy co innego. Pytanie oczywiście jest jedno podstawowe. Jakie te służby robią z tego użytek? Bo jeżeli one podsłuchują, a niechby nawet i nielegalnie, podsłuchują człowieka po to, żeby mieć to w archiwum na wypadek, gdyby chodziło o jakieś działalność antypaństwową, no to ja to rozumiem. Natomiast jeżeli te podsłuchy służą do tego, żeby konkurencja polityczna mogła z nich skorzystać, no to oczywiście jest to rzecz absolutnie i totalnie niedopuszczalna. Także dochodzi tutaj pewien nowy aspekt do tej sprawy, mianowicie sędzia Igor Tuleya, bardzo popularny, powiedziałbym nawet bohater pewnych środowisk politycznych, przyznał się, że on wydał zezwolenia na używanie tych Pegasus. Otóż, proszę Państwa, dawniej panował taki ohydny zwyczaj z czasów komuny, że bezpieka miała swoich sędziów i Ona ich wstawiała jak trzeba, prawda, jak było trzeba uzyskać właściwy wynik, no to się brało właściwego sędziego, bezpieka miała wszystkich prezesów sądów obcykanych. W każdym sądzie było ze dwóch takich sędziów dyżurnych bezpieki i jak przychodziło do sprawy, na jakiej bezpiece zależało, to ten prezes sądu wystawiał jednego z tych dwóch czy trzech sędziów, którzy tam są, i on już wydawał wyrok taki, jaki trzeba. Co oczywiście jest rzeczą skandaliczną i niedopuszczalną, skandaliczną. Jest mało powiedziane, to jest naruszenie samych podstaw praworządności i zaufania do sądu. Ale potem to zmieniono. Ustalono, że, przynajmniej pamiętam tak było, że sędziowie do sprawy są losowani. I w tym momencie ta metoda szlachetna znika. No ale teraz czytam, że sędzia Tuleya był wyznaczony i wydawał tutaj wyroki, bo został oddelegowany do tych spraw. A, czyli już nie ma losowania, tylko do spraw związanych z bezpieką. Bezpieka sobie wyznaczyła swojego sędziego, na który wydaje odpowiednie rzeczy i krótko mówiąc wydaje pozwolenia na podsłuchy. No, z czego wynika, że sędzia Igor Tuleya dlatego był tak forowany przez niektórych, że jest to po prostu człowiek bezpieki, człowiek, który został oddelegowany, prawda, przez służby specjalne, które w Polsce rządzą, prawda. Mówiłem to już, tłumaczyłem to już może nie setki, ale na pewno dziesiątki razy. Jak ktoś tego nie wie, to niech sobie tam znajdzie w internecie moje informacje na ten temat. Polską rządzą służby specjalne, których nikt, powtarzam, nie kontroluje. W PRL-u były kontrolowane, tutaj nie są przez nikogo kontrolowane, natomiast się kłócą między sobą, tam jedni popierają PO, drudzy PiS, prawda? I tutaj są pewne spory, prawda? Jeden sędzia jest faworytem tych służb, które popierają PO, a drugi sędzia tych służb, które popierają PiS. No i teraz, żeby skończyć już ten temat, no, ja chciałbym sprawdzić, komu ten sędzia Tuleya wydał zezwolenie na podsłuchiwanie, bo on oświadczył na przykład, że jakby wydał zezwolenie na podsłuch, to już nie jest w stanie kontrolować, kto będzie podsłuchiwany. Jak to? Zezwolenie na podsłuch wydaje się na konkretną osobę. Sędzia Tuleya oświadczył, że całkiem możliwe, że to on był podsłuchiwany. Była to przezabawna sytuacja, w której sędzia wydaje zezwolenie na podsłuch, nie wie na kogo, a okazuje się, że to jest zezwolenie na podsłuchiwanie jego samego. Proszę Państwa, to już staje się zwolna komedią. Staje się zwolna komedią. I szczerze mówiąc, tak naprawdę sprawą Pegaza zainteresowani są głównie politycy najwyższego eszelonu. Reszta ludzi ma to generalnie w nosie, ponieważ co ich obchodzi, czy kolega Kaczyński będzie szpiegowany przez kolegę Tuska, czy odwrotnie, i czy metodami klasycznymi, czy przy pomocy jakiegoś tam Pegaza czy innego Bucefała, prawda? Nie. I na tym właściwie można dyskusję na temat tego Pegaza zamknąć.